Ja powiem Państwu szczerze, ja byłem zwolennikiem tego, żeby Kaczyński nie rządził z drugiego rzędu i Marcinkiewicza nie popychał, tylko żeby wziął odpowiedzialność za rządzenie na siebie. Jako największa partia, szef największej partii w parlamencie, niech odpowiada za to, co się dzieje w kraju. I ja praktycznie zmusiłem do tego, żeby był premierem. Od razu wysłał za mną CBA i robili prowokacje wobec mnie. To jakie to współrządzenie było? Gdyby Kaczyński był człowiekiem rzetelnym, uczciwym i realizował program Solidarne Państwo, to niechby ich jeszcze i trzech było bliźniaków, to mógłby jeszcze jeden być marszałkiem Sejmu. Tylko Kaczyńskiemu, Jarosławowi w ogóle nie chodziło o realizację programu, tylko chodziło o intrygi, o prowokacje, o stworzenie CBA, o 6 rano zamykanie ludzi, doprowadzanie, tak jak pani Blidi, do samobójstwa. Ja nie rozstrzygam, czy ktoś jest winny, czy niewinny, proszę Państwa, ale nie wolno tak działać, że gdyby on działał na rzecz Polski i Polaków, na rzecz ratowania, pomagania ludziom, to niech on jest premierem, ale on w sam raz tym się najmniej zajmował. Gdyby nie moje ciągłe straszenie wyjściem z koalicji, nie straszenie nawet, a stawianie pod ścianą i mówienie twardo. Albo to będzie, albo nas nie ma. Oni w ogóle pojęcia nie mają o gospodarce. Zobaczcie, czy któryś z nich miał jakąkolwiek firmę. Prezydent, premier, ministrowie, czy oni zarządzali własną firmą? Niestety ci ludzie po trupach, a do celu. Po trupach, żeby nie wiem, co się działo, musi być na ich. Tak po prostu się współrządzić nie da. I nie dało się.